Kiedy spółka się opłaca? Jeżeli masz przede wszystkim wspólnika, no bo jeżeli jesteś solo, no to i planujesz mieć tą działalność mniejszą, no to spółka niekoniecznie może być dobrym rozwiązaniem. Natomiast w momencie, kiedy chcesz prowadzić spółkę z kimś, chcesz mieć takie same prawa na przykład do wytwarzanej wartości intelektualnej, do produktu, czy nie wiem, linii produkcyjnej w przypadku spółki produkcyjnej, no to wtedy warto skorzystać właśnie z tej formy prowadzenia działalności. Przede wszystkim spółka jest dobrym wehikułem, jeżeli myślimy o tej działalności długoterminowej, czyli jeżeli patrzymy w przyszłość i mamy właśnie plany na czy większy rozwój, czy na szersze pozyskiwanie finansowania, spółka jest świetnym, świetnym motywem, żeby właśnie przez nią to przeprowadzać. Spółka jest też dobrym motywem na ograniczenie ryzyka, czy to finansowego, czy prawnego, bo tak jak wspominałem wcześniej, ta odpowiedzialność wspólnika jest bardzo ograniczona. Szczególnie to jest właśnie interesujące z perspektywy czy szukania inwestora, czy brania finansowania na jakieś większe, bardziej ambitne projekty, no bo jednak warto jest móc zapewnić sobie i swojej rodzinie spokojny sen. No i spółka jest również genialnym wehikułem w momencie, kiedy myślimy o skalowaniu albo sprzedaży firmy, no bo to jest powiedzmy najkorzystniejszy motyw, że jeżeli mamy jednoosobową działalność, no to tak jak wspominałem wcześniej o tej grupie Gołębiewskiej, no to tam bardzo trudno byłoby ten majątek de facto tak wydzielić z jednoosobowej działalności, no bo tam oczywiście on też prowadził pełne księgi, natomiast byłoby to zdecydowanie trudniejsze, proces byłby zdecydowanie dłuższy, podczas gdy przy na przykład sprzedaży firmy bądź części jej udziałów to jest de facto wizyta u notariusza i jest to proces bardzo, bardzo prosty. Kwestia de facto ustalenia ceny i tutaj można powiedzieć, z tym się najwięcej schodzi. No i co jest też istotne, jeżeli prowadzisz spółkę, no to możesz korzystnie reinwestować te nadwyżki finansowe, bo tak jak wspominałem, ustalasz sobie wynagrodzenie na takim poziomie, jakie pasuje Ci do życia, a resztę środków możesz w spółce wydatkować, inwestować na przykład na nowe linie biznesowe, na inne rodzaje działalności, co sprawia, że tak naprawdę to Twoje opodatkowanie jest niższe, bo wypłacając sobie środki ze spółki zawsze to opodatkowanie będzie wyższe niż ten 9% CIT.